Czego potrzebuje Laura tuż przed występem?
Przed, przed występem Laura potrzebuje na pewno chwili spokoju, chwili wyciszenia, żeby skupiła swoje myśli, no i przygotowała się do tego ważnego dla niej momentu.
Jak długo trenowaliście razem?
My już pracujemy ze sobą dosyć długi czas i tak naprawdę ta przygoda z taką intensywną pracą z Laurą trwa już trochę, ponieważ na początku The Voice Kids, gdzie pracowaliśmy bardzo często, potem udział w Szansie na sukces, czyli kolejne próby, no i od momentu właśnie, kiedy dowiedzieliśmy się, że Laura została wybrana na reprezentantkę Polski na Eurowizję Junior, to tak naprawdę ćwiczymy codziennie. Codziennie się widujemy, widywaliśmy się codziennie i teraz też się widzimy po to, żeby pracować nad jej głosem, nad pewnością siebie w tym głosie, w tym śpiewaniu. Także no, jesteśmy skazani na siebie codziennie.
A jak wyglądają takie treningi?
No tak naprawdę no, pracujemy nad różnymi rzeczami. Trzeba pamiętać o tym, że głos to jest jednak odpowiedź emocji naszych, więc pracujemy nad tym, żeby jakby Laura była pewna swojego głosu, swoich umiejętności, żeby te dźwięki, które chce zaśpiewać, po prostu pojawiały się tak, tak zwyczajnie, bez żadnego wysiłku. Czasem pracujemy na pewnych jakby aspektach interpretacyjnych, czasem na, na, na technicznych sprawach, jeżeli chodzi o śpiew. Czasem pracujemy tylko na oddechu, a czasem zwyczajnie rozmawiamy o tym wszystkim, co ona czuje i czego potrzebuje w danym momencie. Staram się dopasować do, do jej potrzeb.
A jak może interpretować tematykę kosmosu?
Ten kosmos, ten kosmos to tak naprawdę nasze życie, bo wiemy, że codziennie wstajemy i nie wiemy, co się wydarzy. I to jest trochę tym kosmosem. Ta piosenka pokazuje bardzo mocno Laurę. Ona zawsze miała marzenia. Jakby marzyła, żeby pojawić się właśnie tutaj, na tej wielkiej scenie eurowizyjnej. Piosenka mówi, nie przejmuj się tym, co mówią inni. Rób swoje, dąż do marzeń. No także ta piosenka jest taką piosenką, która została jakby napisana dla Laury, zszyta jak rękawiczka na jej małą dłoń. Także myślę, że Laura bardzo dobrze czuje ten utwór i dlatego też jakby się bardzo z nim utożsamia.
A czy było łatwo powiązać sam występ, taniec i słowa i muzykę?
Czy to jest taka praca, która nie, nie działa się przez ostatni miesiąc? Laura przez to, że śpiewa wiele lat, yy, pracuje nad tym wszystkim, uczy się, uczyła się tych wszystkich rzeczy, to jakby, jakby to już ma trochę we krwi, tak? Więc jakby kolejna piosenka była tylko kolejnym wyzwaniem. Tutaj oczywiście, że pojawiły się dodatkowe rzeczy, jak ruch sceniczny, tak? Jak praca z kamerą, no, no wiele takich rzeczy, no ale to też jest na to czas, żeby popracować. Więc jakby robiliśmy te wszystkie rzeczy po kolei. Przygotowywaliśmy śpiew, potem doszła choreografia, później praca z kamerą, tutaj już na miejscu, więc jakby dokładaliśmy te kolejne puzzle do tego jej występu.
A jak sobie radzi ze stresem, bo może być, stres może pomagać, ale też przeszkadzać. Jak w czasie finału może jednak być tym czynnikiem, który pomoże.
Laura zawsze mówi, że ją ten stres mobilizuje i my powtarzamy to, że jakby artysta musi mieć troszeczkę tremy, ponieważ wtedy wiemy, że na pewno angażuje się w to bardzo mocno. No nie wyobrażam sobie nie mieć tremy, stresu przed takim wielkim występem, przed taką właśnie wspaniałą chwilą. Myślę, że Laura czuje ten dreszczyk emocji, on ją mobilizuje i powoduje, że tak naprawdę te występy są jeszcze prawdziwsze, jeszcze bardziej takie jej, pokazujące właśnie te, te wszystkie emocje, które są w jej ciele. One po prostu wychodzą poprzez jej oczy, przez jej głos, przez jej ciało.
A czy, czy konkurs Eurowizji jest dla Laury bardziej zabawą, czy jednak taką rywalizacją?
Czy tutaj nie ma rywalizacji? Ja nie zauważyłem bynajmniej tego i zresztą od samego początku, jak tylko zaczęliśmy pracować z Laurą nad piosenką na Eurowizję, mówiliśmy sobie, że najważniejsze, żeby to ona była z siebie zadowolona, żeby zeszła ze sceny i powiedziała: jest, zaśpiewałam tak, jak chciałam. Tutaj nie ma rywalizacji, tym bardziej, że jakby ciężko rywalizować. To po prostu są piosenki, propozycje, różne propozycje, bardzo różne. One są czasem tak od siebie po prostu odległe, że no ciężko. Tym bardziej, że też występują i, i, i chłopcy, i, i dziewczyny, i starsi, i młodsi. Więc jakby nie, nie odczuwamy tej rywalizacji. Jest to na pewno e, jakby mobilizacja nasza, żeby te występy były jak najlepsze, żeby spodobać się publiczności, ale to nie chodzi o rywalizację. Tutaj chodzi o dobrą zabawę i Laura właśnie świetnie się bawi.
Czy po powrocie do Polski będziecie nadal współpracować i ćwiczyć?
Znaczy, no ja bym chciał, jakby nie wyobrażam sobie tego, żeby Laura przestała śpiewać. Ona po prostu ma talent, ma to coś w sobie. Ludzie kochają na nią patrzeć, kochają jej słuchać. Dlatego nie wyobrażam sobie sytuacji, że Laura przestałaby śpiewać. Ja uważam, że Laura teraz właśnie zrozumiała i, i że to jest jej droga. Spotyka tutaj się w Erywaniu z taką wielkimi przyjemnościami, ponieważ ludzie na ulicy poznają, wiedzą, że to jest ta dziewczynka z Polski, śpiewają fragmenty jej piosenki, mówią, że na nią będą głosować. Więc myślę, że to dodaje jej otuchy i wierzę w to, że jak wrócimy do Polski, to chwilę odsapniemy, zregenerujemy siły i że niedługo Polska będzie słyszała o Laurze.
Również Polacy mogą głosować na reprezentantkę naszego kraju. I dlaczego powinni właśnie zagłosować zarówno Polacy, jak i y, mieszkańcy innych państw?
Znaczy, ja uważam, że Laura jest jedną z tych osób, które po prostu zostały mm, stworzone na scenę. Ona na scenie czuje się jak ryba w wodzie. Scena jest dla niej po prostu powietrzem, którym oddycha. Więc wydaje mi się, że jakby jej się po prostu to, no może nie należy, ale chodzi o to, że po prostu powinniśmy wspierać takie talenty, ponieważ to nie jest takie proste znaleźć te wszystkie rzeczy. Uważam, że powinniśmy zagłosować na polską piosenkę, ponieważ jest po prostu dobra. Jest świetną propozycją muzyczną, bardzo dobrym tekstem. Zobaczycie Państwo, że jest świetną, jakby świetnym spektaklem, historią, która zostanie jakby pokazana tutaj właśnie na Eurowizji. I ja po prostu chciałbym, żeby nie tylko z tego powodu, że jest to polska propozycja, oczywiście jesteśmy Polakami, powinniśmy się wspierać, ale uważam, że to jest naprawdę bardzo dobra propozycja.
T V P Info. Wiesz więcej.